Jetpack jak był safe, nie?
Siemanko, jestem Matizanin, a to je... Siemanko, jestem Matizanin, a to jest kolejny odcinek z G T A pięć na moim kanale.
Fuck, nie wjechałem.
Dzisiaj na odcinku, to, to będzie kontynuacja jakby z poprzedniego. Napad na kasyno. Wcześniej mieliśmy safe, ucieczka i wejście do pojazdów, i wjazd do kanałów. Teraz mamy ucieczkę do nabywcy.
I jeszcze wejście do tego.
Yy...
Do samego kasyna jeszcze wejście.
Ej, tak tylko tylko. Yy, jakby na odcinku Matizanin, a ty szybko yy, bierzesz odcinki, wbijasz czy nie?
No tak, to tak, i wejście do samego kasyna. No, wbijam, ja to od razu, na bieżąco.
On to ten, on to na bieżąco.
Dobra, a więc tak, dzisiaj na odcinku jest ze mną Vladi pl.
No widzicie! A jakby co, to mogę, na, na, jakby jak oglądacie.
No przywitaj się, Vladi, co ty taki niemiły jesteś dla widzów? Nie szanujesz nikogo. Dawaj.
Siemanko, siemanko!
No, i Grzan dziewięćset sześćdziesiąt.
A patrzcie, teraz wam powiem tylko
Jestem, jestem.
No.
Matizanina Polska, powiem mi Grzana, na swoim początku nie będę mówił. Jakby co, to ja mam na zapas dwadzieścia odcinków.
Uuu!
<laughs> Więc wiesz.
O dobra, gubią mnie, gubią mnie, ja się wycofam. Nikolas, nie wyjeżdżaj, bo cię jeszcze nie zgubili.
A ty co ile... Dobra, ale co ile bierzesz?
Ja się
Dobra, nice.
Ja co, y, co jeden dzień.
wycofuję, żeby lepiej, bo... Ale Nikolas, wyjedź stamtąd, bo oni mogą tam wjeżdżać, weź się wycofaj. Ktoś do mnie coś pisał na live, ale nie byłem na ten, nie mogłem przeczytać, tylko idę zobaczyć.
Ale skręta zrobiłem!
Ej, w ogóle już jest, ej, już jest ten odcinek na tym, na kanale twoim, Maciek.
Takiego flipka zrobiłem.
No to super. Dobra, a więc tak, widzowie, oczywiście będzie...
Ale go spikselowane, to jest, to jest jak G T A jakiś Sandry. O, dobra, nie, jednak nie.
Co? Co odcinek?
Też chciałem.
Nie, u mnie.
Aha.
Nyku, czy
O nie! Wje, wjechał,
E, oczywiście
gracie P S cztery?
wjechała policja!
będzie...
Żan, uciekamy!
Widzowie, będzie jeszcze perspektywa oczywiście u,
Wjechała policja!
Na serio?
u, na kanale Vladi pl.
O, ty, rzeczywiście, rzeczywiście, rzeczywiście.
Żartowałem!
Ale nie, jest tam blisko.
Dawaj szybko spierdzielamy.
Ale to jest na ulicy, panowie.
No właśnie też tam trochę widziałem.
Ale, ale ona tam może wjechać, bo ostatnio wjeżdżała.
A, że tam, dobra. Wiem. Wiem, wiem.
Tak z tej strony.
Czy dzik mi mówi masło?
Chyba nie zrobimy tego literalnego wyzwania, bo to przecież jeszcze musi być piętnaście minut.
Spierdzielasz? Ale wszystko, czy ten?
No tak, piętnaście minut i bez restartu.
Czy nie musimy już może ten?
O, jadę, jadę!
Dobra, już, już, nice.
Dawaj, dawaj, dawaj! Ale Nikolas to ma, Nikolas to ma Peaky Blinders, już za sto ziko zmienił kolor na prestiżowy, na męski.
No!
No Nikolas, dawaj!
No, bo mi się no!
No dawaj, Niko!
To szybsze od was. Ale gościu go walnąłem, bo... Walnąłem. No dawaj. Dałem wam. Ten.
To w prawo, no.
Ten. Żebyście mi poprowadzili gdzieś.
Zjazd.
Oczywiście y, polecam, na, żeby wpaść na kanały do chłopaków y, Vladi pl i Grzan dziewięćset sześćdziesiąt.
To policja idzie! Uważaj na policję, Nikolas, bo idzie no, po autostradzie sobie idzie.
No, widziałem.
Fuck.
Y, no, będzie z dwóch perspektyw, y, tak jak już na początku jeszcze mówiłem.
U mnie na live'ie, u Nikolasa na odcinku i u ciebie na odcinku.
I u mnie na odcinku, dokładnie.
Na odcinkach.
Na odcinkach w zasadzie było dwa.
A u mnie za dwa tygodnie, elo.
Dokładnie, a i widzę, e, niedługo będzie seria, znaczy no seria, no kilka odcinków będzie z, z Kurumy versus Scramjet.
<laughs>
Właśnie robimy sobie na pewnie
No poczekaj.
Właśnie dzisiaj
Scramjety.
Przepraszam twoich...
będę kupował, właśnie za chwilę, jak zrobimy
Ej, przepraszam twoich
Dokładnie.
ten napad.
widzów. Poczekaj, przepraszam twoich widzów.
Ja aktualnie mam milion sześćset, no prawie dziewięćdziesiąt tam. Milion sześćset osiemdziesiąt
A ja będę przepraszał
Ja mam dwa
dwa.
twoich widzów.
miliony czterysta.
Tutaj w prawo, no.
To poczekaj. Przepraszam yy, widzów Matizanina za to, że mój odcinek będzie dwa tygodnie po. Więc nie, pogl- nie poglądacie za szybko moją, moją wersję.
Ym, dokładnie.
Bo jakby co, to przepraszam, ale Matizanin za dużo nie nagrywa G T A. A ja właśnie cały non stop.
Spoko, spoko. A i właśnie, niedługo wpadnie odcinek y, oczywiście z Farminga Simulator, Farming Simulator dziewiętnaście i
Dlatego. Tak?
Może z Minecrafta jeszcze.
prawdopodobnie, no może z Minecrafta i y, myślę, że też City Skylines u mnie,
Minecrafta.
Online wszystko.
bo prawdopodobnie jest za darmo. To, to sobie pobiorę.
O, ty kradniesz sesję! Znaczy w sumie nie sesję, tylko odcinki, serię zaskaną.
Nie, nie.
Nie no, żartuję, bierz sobie.
Spoko. Nie, wiesz, że jak City Skylines jest fajna gra jeszcze za darmo, to mogę sobie wypróbować. Bo wiesz.
E, pole-, polecam ci zobaczyć poradnik, jak dobrze rozpocząć na internetach, bo ja powiem ci, musiałem z sześć tych, z sześć najpierw y, nowych światów otworzyć, bo nie, totalnie ciągle wychodziłem na minus, nie?
A ja farminga nie umiem grać.
Aha, no.
Żeby wyjść na lekko na plus, to musisz tam coś zrobić, nie?
Panowie, dziewięć minut.
Najlepiej to włączyć P...
dziewięć minut dziesięć sekund.
Znaczy cały czas... Ej, a to jak masz włączonego P S a, to też dodaje ci hajs?
Ale, ale z czego?
Ale że jak?
Jak masz włączonego P S a.
A nie, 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 nie. Tylko w grze jak jesteś.
Zobaczcie, siedzi, siedzicie sobie i oglądacie moje e, odcinki, albo nas wszystkich, co nie? I czekacie sobie, a wam to wbija. O, tak robicie.
E, Niko, e, Grzan, sorry, że tak będę teraz e, Grzan, sorry, że tak będę teraz żulił i, so, i przepraszam was widzowie.
trzysta tysięcy.
E, ty, ale poleć mój kanał na twoim. <laughs>
Ale ja zazwyczaj polecam, tylko później mi się nie chce. Będę miał, musiał wstawiać do opisów, nie linki, ale wasze nazwy.
No, mi się tak nie chce tych opisów, bo zawsze
No nazwy.
Fuck, ale...
zapominam, wiesz?
Link, linki bez sensu, ale nazwy.
Więc ja zawsze... Wiecie, co jest najgorsze właśnie?
Znaczy, ja teraz ten napiszę opis na live'ie i on zawsze będzie na tym opisie pod każdym live'em.
Ej, właśnie bo Grzan się ostatnio mnie pyta, pytał widzowie, że dlaczego napisałem, że tylko z Grzanem dziewięćset sześćdziesiąt odcinek. Bo jak ja puszczam odcinki, to, yy, to to jest dwa tygodnie później.
A, był Maciek jeszcze.
Ja nie wiem, z kim ja to grałem.
Ale ja wiem, ale tam był na tym odcinku jeszcze Maciek.
Bo najcz- akurat najczęściej to, najczęściej to ja gram z Grzanem, ale ja tylko początek odcinka oglądam i dlatego, bo o, oczywiście Matizanin do nas później przyszedł.
Woo! Ktoś coś znowu napisał, ale teraz nie mogę przeczytać.
Ile y, y, Matizanin minut nam zostało?
E, znaczy wiesz, ja, ja tak
Zostało?
Nie.
nie od początku ucieczki, ale jeszcze sześć, osiem minut.
Nikolas!
Co?
Bo to nie biorę tak od początku
No tutaj
A ty też!
ucieczki.
pominąłeś to.
<laughs> Ty też!
A więc to nie, nie zdążymy.
Nie, po...
Nie, nie, nie zdążymy, panowie.
A może, skąd wiesz?
A ile nam zostało?
Dobra tam.
No, jeszcze siedem, jeszcze no prawie osiem minut, ale nie zacząłem od początku.
No co jest?
No to tam może z dwie minuty trochę mniej.
No.
Tak się nie wywalimy.
Nie no, z, z cztery minuty. No to jeszcze trzy minuty dwadzieścia sekund.
To ja na spokojnie zdążę, trzy utopia.
Jeszcze jedna minuta! Jedna minuta dwadzieścia sekund. Dawajcie, robimy, że będzie dwadzieścia sekund.
Gdyby jedno się nie zbagowało, byśmy mieli wszystko zebrane.
Tak.
Tak.
Bo jedno się u nas zbagowało.
Yy, bo Daniel zbugował, to jego wina.
Ta, ja zbugowałem, a weź się ode mnie odczep.
Nie no, żartowałem, weź ogar.
A weź ty się ode mnie odczep.
Żartowałem, żartowałem.
Mi się też,
Bagerze ty jeden.
Kurde!
mi się też jedno zbugowało, ale później mogłem wziąć, jak zebrałem inne.
No, a ja właśnie nie mogłem, a ja właśnie nie mogłem.
Bo może trzeba było zebrać inne, bo jak ja zebrałem inne, to wtedy mi się odbugowało.
A je, ja dostarczam.
To jest możliwe.
Je, ja dostarczam. <laughs>
Ale bez restartu. Czy nie?
A, Krzysiu wrócił na live'a. Dobra.
Bo jak bez restartu będzie kozacko. Bo będzie sto tysięcy.
Bez restartu to było. Ta próba była bez restartu. Dlaczego srebro? O co chodzi?
Łatwo z wami!
Co?
Łatwo z
Dlaczego
Dlaczego złoto?
wami!
Nikolas platynę?
Platynka!
No, jak? Przecież ty powinieneś wziąć zrobić.
No bo najwięcej złota zebrałem.
A, możliwe.
Prawie dwa miliony.
No.
Nie, ja najwięcej zebrałem.
Na, nie, ja najwięcej.
No, wziął najwięcej.
O, ale ja dostał ammo!
Ile?
Fuck! dziewiętnaście minut i trzydzieści trzy sekundy.
dziewiętnaście. Nikt nie zginął.
Aj.
Ła! Jest szybkie strzały w głowę. O, osiemdziesiąt.
No mniej.
A trzynaście trzeba. Ej!
sześćdziesiąt trzy.
Dobra, teraz robimy Unikolasa, wiadomo, nie?
Będziesz grać dzisiaj Fort Morza.
Bo nie wiem, ile zrobiłem.
Dobra, a więc tak, to, to był odcinek z G T A pięć. Oczywiście na moim kanale będą dwie perspektywy u Vladi Pyly.
Max Scramjeta.
Siemanko!
<laughs>
A więc, no to zoba.
Ej, to był oczywiście... Ej, mogę ja teraz?